Czas trochę postreamować. <clears throat> Już wam wszystko mówię. Jak to tu teraz wygląda u mnie? To wygląda tak, że zostało 112 kilometrów do Sejmu. Idę. Idę. Mam nadzieję, że zaraz dołączycie i będziecie udostępniać. Idę dzisiaj, święto Niepodległości. Marsz Niepodległości, tak mogę go nazwać. Idziemy, żeby zawalczyć o prawa rodziców dzieci z autyzmem. Tutaj macie informacje na temat petycji. I fajnie, gdybyście ją podpisali, udostępnili dalej. Oczywiście możecie na czacie, będzie bardzo miło, jeśli napiszecie komentarz, jeśli w jakiś sposób tutaj napiszecie. A ja idę i będzie ta transmisja trwała do momentu, aż nie skończy się zasięg. Bo myślę, że z tym zasięgiem tutaj może być za chwilę problem, ponieważ będę wchodził do lasu. Więc jeśli przerwie, to wybaczcie. O, już się robią problemy. No nie jest tu najlepszy zasięg na świecie. Nie jest. No ale to też ostatnia szansa, że jeszcze cokolwiek widać. <clears throat> No. I tak to wygląda. Idę sobie do Sejmu piechotą. Możecie podpisać petycję. Tutaj na dole ekranu możecie tą petycję podpisać. Jeśli zniknę, to znaczy, że straciłem zasięg. A ta jest specyficzna. Teraz dość długo pójdę przez las. Na czacie napiszcie, czy w ogóle mnie słychać. Macie też link u góry w transmisji, dzięki którym możecie się dowiedzieć, w jakim celu ja idę i tą petycję podpisać. A póki co 112 kilometrów ciągłego marszu do mety. Znaczy to nie będzie ciągły marsz, bo ja się będę zatrzymywał i będę spał. Zresztą ach, martwię się, jak ja tutaj dam radę. No, przełączymy sobie teraz tutaj. No i co tam u was? Idę sobie drogą. Tak wygląda, pieski szczekają. A karawana idzie dalej. Idziemy do Sejmu z petycją. Wy tą petycję możecie podpisać w jakiś sposób. No, na przykład przez ten kod QR, który tu jest na dole, albo ten adres tu na pasku na dole. Możecie ten adres wpisać do wyszukiwarki, po prostu podpisać petycję lub po prostu znaleźć, że mamy dość. Napiszcie proszę, ile mamy w tej podpisów w petycji. Jeśli ktoś ogląda, słyszy. Dzień dobry. Głosy może dlatego, skąd mi się wzięły te głosy, z tego, że to jest głos rodziców. Rodziców dzieci z autyzmem, którzy są wkurzeni.
Możesz podlinkowywać Ministerstwa Edukacji Narodowej, Ministerstwo Zdrowia, pana prezydenta, pana premiera. Dziś biorą udział w obchodach. W dalszym ciągu zero reakcji z ich strony na ten marsz. No, być może na razie się nie przejmują. Ale jeśli uzyskamy dużo podpisów, jeśli to będzie kilka tysięcy podpisów, petycja będzie miała moc, bo oni i tak ją będą musieli, ale z takim poparciem, no będzie to już miało jakiś tam nacisk społeczny. No buty już są strasznie... Czekajcie, jakaś informacja. Zaraz sprawdzimy. Dobra, tutaj informacje jakieś próbujemy w kwestii noclegu. Idę w kierunku w tej chwili Tomaszowa Mazowieckiego, ale muszę przejść za Tomaszów Mazowiecki. Muszę dziś przejść jeszcze sporo kilometrów i myślę, że mamy 15 w tej chwili, to 16, 17, 18, 21, 22, mniej więcej do godziny 22 będę szedł. No jakoś też tak wolno dzisiaj idę i się zastanawiam, jak to wszystko tutaj poogarniać. Ile mamy podpisów na transmisji? Czy ktoś mi jest w stanie tu napisać? Ile mamy podpisów w petycji? No już mogę gadać głupoty, to już jest, dobrze, policzmy, pierwszy, drugi, trzeci dzień wędrówki. Wyruszyłem z Częstochowy, idę wprost na Sejm, na ulicę Wiejską w Warszawie i no. Dobra, sprawdzę, ile tych podpisów jest. Póki jeszcze jest internet, bo teraz tak to będzie wyglądać. No, las, wchodzę do lasu. Wchodzę do lasu i to nie takiego wzdłuż jakiejś drogi. Sprawdzimy, ile my mamy podpisów w petycji. Ile tych podpisów jest? Uwaga. Dobra, już wiemy. Zatrzymam się na chwilę.
Tyle mamy podpisów w tej chwili. Tu powinno się wyświetlić na ekranie. Tak, jest 886 podpisów. I tyle w tej chwili mamy. To w dalszym ciągu no nie przekroczyliśmy tej granicy 1000, a już dawno powinniśmy to zrobić, więc proszę Was, udostępnijcie tą relację na żywo. Udostępnijcie, no nie wiem, napiszcie do znajomych i podajcie tą informację w świat dalej. A historia ma się tak, że idę piechotą z Częstochowy do Sejmu. Piechotą, tak, jak widzicie właśnie. Tak. Nie ma tu żadnej ściemy. Tylko człowiek idący na Sejm. Próbuję wam teraz pokazać drogę. No. Tak wygląda.
On dalej siedzi. No. Jakbyśmy chcieli porozmawiać o warunkach, w których trzeba chodzić. Zawsze się staram znaleźć taki mało grząski teren. I co teraz, w lewo, w prawo, czy co? Nie no, prosto. Masakra. No nie wygląda to pięknie. Myślicie, że wpuszczą mnie w takich butach do Sejmu? No nic, no trzeba iść, no taka trasa. Tak pokazuje nawigacja i no powiedzmy do tej pory mnie nie zawiodła. No też taka pora roku, że wszystko mokre. Ach. No i ciężko utrzymać tempo, nie ukrywam. No dobra, no trzeba będzie przejść przez to błoto. Nie widzę tutaj możliwości obejścia, bo tu jakimiś dużymi sprzętami. Jeszcze dobra, może tędy. O, trzeba podejść. Trzeba było jechać samochodem, prawda? <laughs> Oh Jesus. No tego jeszcze nie mieliśmy. Dobra, okej. Duże maszyny tutaj pały troszkę. Będzie trochę lepiej, ale tu też nie będzie jakieś tempo zawrotne.
Się zastanawiałem, czemu ta nawigacja mi pokazywała, że to tyle trwa, ale zobaczcie, patrzcie, tu stoi, te maszyny tutaj przejeżdżają przez gałęzie normalnie. Mam nadzieję, że jeszcze mnie tu widzicie, że jeszcze ten sygnał do Was dociera. <clears throat> No różnymi terenami szedłem, powiem. Ale tego tu jeszcze nie mieliśmy. Z góry <laughs> przepraszam, za to, jeśli padną jakieś przekleństwa. Jak mi gdzieś noga wejdzie do wody, błota. Nie, ale na pewno to ja idę dobrą stroną. No nie tak. No ale dlatego to dojście miało tyle zająć po prostu. Dobra, i teraz co? Dobra. Mam nadzieję, że krokodyli tu nie ma na tych moczarach. O ciul. Tak to wygląda. Na bucie? Dobra. Ciepie. Nie wiem, czy widać w ogóle, czy widzicie ten hardcore tej trasy i jak to zwalnia tempo. Teraz muszę znowu, muszę sobie ją przesunąć. A wy podpisujcie petycję. Oj. Myślę, że warto.
Ktoś ogląda? Ktoś coś na... No, Marsz Niepodległości jak